Kochani, jesteśmy przed wymarszem na czerwony dywan. Ja teraz sfilmuję aktorki, które, kierowniczki produkcji raczej, przepraszam, które wyprodukowały. Ta panna sąsiadów wyprodukowała, proszę zobaczyć. Agnieszka pod Mocnym Aniołem. Jak masz na imię, ślicznotko? Magdalena Obietnicę wyreżyserowała. E, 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 ty, kochanie, jak? Będziecie na fejsie u mnie, strona Heromiński. Kasia, a co ty? Psie pole? Jak się nie wsy... Dobrze, i Obywatel. Okej. Wszystko bardzo dobrze. Reszta to są aktorzy zawodowi. Ja ich nie będę kręcił, niech inni ich kręcą. Mnie nie chcą kręcić, to ja się sam kręcę. Tu wśród reżyserów, żeby mnie wreszcie zaczęli kręcić. Jak wyjdziemy na czerwony dywan, bądźcie pewni, że nikt nie kręcił nigdy publiczności, a pan Grzesiu będzie kręcił publiczność małą kamerą. Ok? Stoimy tu w hotelu w Gdyni. Ja zaraz wychodzę. Wszyscy są odpieprzeni w ten. Dzień dobry, kochanie. Ja, nie jedliśmy śniadania razem dzisiaj? Nie.
Tak, tak.
Tak? Wiesz, zupełnie bardzo się zmieniła. Możesz powiedzieć do mojej strony, jak się nazywa?
E, dzień dobry, nazywam się Anna Mielczarek.
A ja nazywam się Grzegorz Heromiński, a Anna, myśmy jedli dzisiaj śniadanie, nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że będziemy się jeszcze raz w życiu widzieli. Zupełnie inaczej wyglądałaś na tym śniadaniu dzisiaj. To ty byłaś na pewno tam nad tym potokiem?
Tak, tak, tak.
No jakoś troszeczkę inaczej wyglądałaś, no.
O to chodzi.
Ale teraz zrobiłaś się, wiesz co, ja ci chciałem wtedy powiedzieć, ja nie mogę nazwiska powiedzieć, ale przypominasz mi jedną wiodącą narzeczoną moją. Ty długo już, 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 już jesteś w zawodzie?
Nie.
Nie.
Ja w ogóle nie jestem zawodową aktorką, nie mam dyplomu aktorskiego.
Ja też, no, ja mam, bo ja zdałem egzamin eksternistyczny, teraz już nie mam.
Też się zastanawiam nad tym.
Ale czy są? Ja zdałem, ale ja nosiłem dekoracje. Potem byłem, nie żartuję teraz, suflerem, inspicjentem i osiem, ludzie tyle nie żyją. W siedemdziesiątym ósmym roku w Warszawie zdałem egzamin eksternistyczny. Od tego czasu gram już trochę, chociaż ostatnio mniej.
A ja właśnie zaczynam.
Zaczynasz.
Tak.
Ale bo, to dlaczego? Ja, ja na casting poszłaś i cię zaraz zaangażowali?
Można tak powiedzieć.
Tak?
Zostałam wybrana przez panią reżyser e, castingu i zaproszona na casting.
Aha. To świetnie. To świetnie.
I tak wyszło, że się...
Ty jesteś tutaj, tak?
Tak.
To twoja koleżanka nerwowa bardzo. Taka, z, z, z łyżkę. Zobaczyła, że nie ma jajecznicy. Mówi, Jezus, nie ma jajecznicy, pamiętasz? Trzymaj się, cześć, baw się dobrze. Aktorów nie kręcę, bo boję się, że bym musiał im za to płacić. Nie wiem, on powie, co ty mnie tu wkładasz na jakąś stronę heromińskiego kropka com. Ja nie chcę na tej stronie być, dlatego tak kręcę się i, i, i tak sobie trochę żartuję. Trochę się właściwie boję, boję się też żartować za bardzo, bo powiedzą, że ja próbuję zaistnieć, a oni nie. Wszyscy próbujemy zaistnieć. Ja znalazłem taki sobie sposób. Atmosfera bardzo napięta, bardzo napięta atmosfera przed wyjściem. Ja powiem wam szczerze, nie ma mojej ekipy. Ja tu reprezentuję kingsajz, ponieważ w ogóle miało mnie nie być na czerwonym dywanie.
Ale jestem i nie ma, dla mnie nie mam z kim maszerować, bo wszyscy pojechali już gdzieś. I co teraz? Teraz wyjdę sam. Proszę, to się dobrze składa. Wyjdę sam na czerwony dywan. Dla mnie czerwony dywan to nie żadna filozofia. Czerwony dywan to dla mnie jest jazda. Czerwony dywan to dla mnie jest mały pikuś, bo ja od przedszkola zawsze byłem wzywany na dywan, niekoniecznie czerwony, czasem perski, czasem jakaś ściereczka leżała koło biurka dyrektora. Tam byłem wzywany, Heromiński do dyrektora. Także dla mnie czerwony dywan to się oficjalnie nazywa po polsku ceremonia czerwonego dywanu, potocznie zwany Red Carpet Ceremony. Nie wiem, dlaczego e, nazwali to ceremonia czerwonego dywanu, bo mi to trochę przypomina, że jakiś czerwony dywan perski zjechał gdzieś skądś i wszyscy biją pokłony przed tym czerwonym dywanem. Chociaż właściwie trochę to tak wygląda, że tam trochę publiczności jest, już czekają od godziny, reflektory się świecą. Znów nieporozumienie, przychodzi obcokrajowiec i nie spodziewał się, że ja kręcę sam. Nie, nie, proszę iść, ja w tą stronę, ja tylko siebie kręcę. Ja nikogo innego nie kręcę, wie pani? Mnie nie kręcą, ja panią też nakręcę, ale to później, bo ja jestem nakręcony na razie i kręcę siebie. Ludzie, ja nie mogę wszystkich kręcić. Kręcę ściankę i siebie na ściance. No, nie wiem, czy to będę mógł w ogóle włożyć, bo to są sponsorzy. Jak oni mi nie włożą w łapę, to ja nie włożę ich na moją stronę. Jest jeden problem mały, bo ja nie mam z kim iść po czerwonym dywanie, bo nikogo nie reprezentuję. Jestem trochę poza konkursem. Chyba pójdę w gościach festiwalowych. A i to, i, i dobre i to. Powiem wam, dobre i to. Tu w łapę trzeba dać, żeby na ten dywan pójść. Ludzie, nie kręcę aktorów specjalnie, bo kasa, nie mam tyle pieniędzy, żeby to są, to są wysokobudżetowi aktorzy, wiesz, i aktorki. No nie na moją kieszeń. Ja zaczynam. Chcę iść zacząć tak naprawdę w garażu. You know what I mean? W garażu.